Tylko w jaki sposób? Otóż my jesteśmy w sytuacji panienki, która jest na balu, ale tak podpiera trochę ścianę i byłaby szczęśliwa, jakby mogła zatańczyć nawet w kółeczku. I my nawet w kółeczku to tańczymy, bo to kółeczko jest, NATO się nazywa to kółeczko. Ale bezpieczniej by było dla nas, gdybyśmy mogli przynajmniej od czasu do czasu zatańczyć sobie w parze z tym takim najpiękniejszym tancerzem. Krótko mówiąc, żebyśmy uzupełnili wielostronny sojusz wojskowy ze Stanami Zjednoczonymi dwustronnym sojuszem wojskowym, najlepiej jeszcze zabezpieczonym obecnością amerykańskiego zakładnika na terytorium Polski. Co mam na myśli, mówiąc o zakładniku amerykańskim? Coś takiego, czego Amerykanie musieliby bronić nie dla nas, tylko ze względu na własny interes. Nie wiem, co to może być, ale coś takiego. Otóż do tego powinniśmy dążyć, bo jeżeli będziemy za darmo askarisów dostarczać, no to oni nam nic nie dadzą, bo tylko takich frajerów to tylko im graj w to, prawda? No po co mają coś? Nie można oczekiwać, że prezydent Stanów Zjednoczonych będzie polskim patriotą, bo on jest patriotą amerykańskim, więc jak może znaleźć frajerów, którzy za darmo będą mu się wysługiwać, to nic im nie będzie dawał, no tylko mu to takich dawać, prawda? Otóż my musimy się troszczyć o polski interes, natomiast jeszcze o jednej rzeczy musimy pamiętać, że amerykańska polityka jest zmienna. I Amerykanie, jak im tak pasuje, to swoich sojuszników zostawiają na lodzie. A wtedy za taką dywersję, za takową psotę możemy być bardzo surowo skarceni. I żeby zmniejszyć obawy przed tym surowym skarceniem, to i z uwagi na tę zmienność polityki amerykańskiej, to powinniśmy tak formułować polski interes w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi, żeby uniezależnić maksymalnie nasze honorarium od wyniku całego przedsięwzięcia. Krótko mówiąc, brać wynagrodzenie z góry, bo dołu może nie być. Brać wynagrodzenie z góry. Tak Turcja robi. Tak uczyć się trzeba od Turków. To nie są wcale głupsi od nas, nawet mądrzejsi. Do wojny wchodzą ostatni i zawsze zdążą na defiladę zwycięską jeszcze Ameryki nie zawsze. A my czasami nie mamy już czym defilować. Nogi nam pourywa w międzyczasie.
Otóż tak. I właśnie z taką sytuacją mamy do czynienia, że w tej chwili Stany Zjednoczone przeorientowują swoją politykę. Pan prezydent Obama przeorientowuje swoją politykę. Jego wizyta w Moskwie miała na celu skaptować Rosjan, żeby na wypadek, kiedy suwerenny Izrael zacznie obrzucać bombami irańskie instalacje nuklearne, żeby ruscy szachiści zachowali chwalebną powściągliwość. A ruscy szachiści powiedzieli dobrze, tylko żadnych dywersji. Żadna Gruzja w NATO, żadna Ukraina w NATO, respektujemy linię Ribbentrop-Mołotow, no i tyle. I gdybyśmy wykorzystali, nie wiem, czy by się to udało, ale gdybyśmy wykorzystali jeszcze końcówkę wojowniczego prezydenta Busha, doprowadzili do dwustronnego sojuszu wojskowego, nie zadowalali się deklaracjami, bo deklaracja to nic nie znaczy z punktu widzenia prawno-międzynarodowego, sojusz podpisany to coś tam zobowiązuje. No też można zawsze się z tego wycofać, ale już trudniej niż z deklaracji. Deklaracja nie zobowiązuje do niczego. Krótko mówiąc, nawet będąc agentem amerykańskim, trzeba, znaczy można zostać agentem amerykańskim, jeżeli się wykalkuluje, że to coś Polsce da. Bo mówię, nawet w takiej sytuacji. Tymczasem Amerykanie politykują z nami przy pomocy agentów, którzy w ogóle w tych kategoriach nie myślą. I skutek jest taki, że Polska jest przez Stany Zjednoczone traktowana jako skarbonka dla żydowskich organizacji przemysłu Holokaustu. Czego dowodem najlepszym jest dominacja pana ambasadora Lee Feinsteina, który właściwie tylko to już taki ma do nas interes. I ja dlatego, jak byłem w Nowym Jorku, to mówiłem publicznie, że żeby prowadzić politykę z Amerykanami, to musimy wyjaśnić jedną rzecz. Czy Stany Zjednoczone traktują Polskę jako kraj zaprzyjaźniony, czy traktują Polskę jako kraj podbity? Bo tylko na kraj podbity się nakłada kontrybucję, na kraj zaprzyjaźniony się nie nakłada. Tymczasem te roszczenia to jest rodzaj kontrybucji, to się nikomu nie należy tak naprawdę, to są hucpiarze i tak. Alternatywą opcji amerykańskiej, która jest bardzo trudna w realizacji, jest opcja europejska, to znaczy stać się wzorowym uczniem pani Anieli i czekać, co z nami tam postanowią. To nic nie trzeba robić, nic nie trzeba się uczyć. Wszystko zostanie nam w odpowiednim czasie objawione. I zdaje się, że w tym kierunku sprawy idą, co mnie martwi. Także wie pan, gdybym ja potrafił przyszłość przewidzieć, to bym na pańskie pytanie odpowiedział może bardziej wyczerpująco, a tak to tylko dużo powiedziałem, ale nie sądzę, żeby pan był udelektowany.
Proszę bardzo.
Wspomniał Pan o dwóch interesach, które można byłoby załatwić przy okazji Iraku.
Proszę.
Wspominał Pan o dwóch interesach, które można byłoby przy okazji Iraku załatwić. Pierwszy to wzmocnienie naszej armii, a drugi to odcięcie się, znaczy postawienie jakby, zamknięcie drzwi organizacjom Holokaust do roszczeń, które są w związku z Pana tezą sprzeczne z celami poważnych państw. To znaczy rozbrojenie obszaru pomiędzy Cesarstwem Rosyjskim i Cesarstwem Europejskim oraz utrzymanie w mocy przekonania organizacji międzynarodowej, społeczności międzynarodowej, że Polska jest miejscem, gdzie antysemityzm jest po prostu w nas zakorzeniony.
Wie pan,
Więc nie, moim zdaniem wydaje się, że nie jest możliwe w ogóle osiągnięcie jakichkolwiek celów tego typu, gdyż jest to sprzeczne z polityką i państw poważnych, i również amerykańską.
no, bardzo trudne w każdym razie. Bardzo trudne. Czy sprzeczne, to nie wiem, bo żeśmy nie wypróbowali tego. Żadnej z tych możliwości żeśmy nie wypróbowali. Mówię, ani pan prezydent...
Skoro rządzą nami nie nasi przywódcy, a ktoś inny, więc nie było szans nawet na wypróbowanie tego.
No to jest, wie pan, to jest całe nieszczęście. Ja nie mam pretensji do razwiedki, że rządzi państwem naszym, ponieważ ktoś musi państwem rządzić. Zresztą innymi państwami tak samo rządzą służby, tyle tylko, że może mniej ostentacyjnie jak u nas. Ja mam tylko do nich pretensje, że rządzą źle. Tylko o to. Gdyby rządzili dobrze, na przykład, no nie chciałbym może mieszkać w Rosji, powiedzmy sobie szczerze, ale no nie wiem, jakoś tak nie ciągnie mnie.